Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku jestem na acmc.pl. Ostatnio dodali nowe lobby, które jest genialne, no nie powiecie, że nie. Za chwilę pokażę wam nowy tryb, jakim jest ADMIN SMP. Moim zdaniem jest to jeden z lepszych SMP w Polsce. Także, jeśli ten film wam się spodoba, to zostawcie lajka pod tym filmem i suba, bo zbliżamy się do 13 tysięcy subów. Takie szybko info ode mnie. Na moim Discordzie wystartowała rekrutacja do administracji. Także, jeśli uważasz, że się nadajesz, to na kanale Rekrutacja masz link do formularza Google. Wypełnij go i czytaj cierpliwie. Link do serwera znajdziesz w opisie i przypiętym komentarzu. Dobra widzowie, także żeby wam pokazać, na czym polega ADMIN SMP, już właśnie przechodzę do prezentowania. Co się znajdzie na spawnie i co można robić na tym trybie. Dobra, także zacznijmy sobie po prostu od lewej strony i macie tutaj standardowo lucky bloki. Oczywiście tutaj sobie możecie prawym klawiszem myszy możecie sobie podglądać drop z lucky bloków. Oczywiście możecie sobie kupić na stronie acmc.pl lub często youtuberów, którzy mają rangę media, robią właśnie takie konkursy na lucky bloki. Także no, polecam wam brać udział właśnie na konkursach i możecie naprawdę dużo lucky bloków zgarnąć, nie? Także drop tak naprawdę z lucky bloków jest bardzo spory, bo na przykład możecie sobie dropnąć beacona lub anarchiczny set lub wiecie, jakieś narzędzia, nie? Elytrę też możecie sobie dropnąć, totem, trójząb, zmiana profesji, to już wam właśnie przychodzę właśnie, co to znaczy ta profesja. Sercowy mieczyk, taki sam miecz jest na Anarchii SMP, czyli po prostu możecie sobie przeczytać, że najrzadszy przedmiot na trybie 10.5.2, takie są enchanty, no jakieś bloczki, naprawę, właśnie mendinga i shulkera. Dobra, także po prawej stronie naprzeciwko właśnie Lucky Blocków znajduje się tak naprawdę zmiana profesji i tak naprawdę na czym to polega. Po wejściu na tryb ADMIN SMP macie, na GUI wam się wyświetla po prostu taki ala komunikat, że jaką profesję wybieracie. Jest do wyboru admin czy cheater. I administratorzy, że tak powiem, tutaj macie na tabie macie wyświetlone, kto jest adminem, a kto cheaterem. Oczywiście tutaj nie widać za bardzo, ale to Jeśli macie na przykład standardowego Minecrafta, to myślę, że bez problemu widać. Macie takie coś jak umiejętności. I tak, umiejętności admina, cheater ma inne. Macie tak. Perełka, czyli wyrzucasz szybko 10 perełek przed siebie. Zamrożenie, zamrażasz kolejnego uderzonego gracza na okres 5 sekund. Teleportacja, czyli do losowego gracza z przeciwną klasą, czy tam ogólnie profesją. Latanie, no to na 10 sekund. Game mode creative to po prostu macie game moda. Siła dwójka na 30 sekund i niewidzialność na 60 sekund. Pokażę Wam jeszcze, jakie umiejętności ma cheater. Dobra widzowie, że jesteśmy na admin SMP 2 i umiejętności cheatera macie takie, czyli macie latanie na 10 sekund, czyli tak jak właśnie na u admina. Macie szybkość na 2 minuty, szybkie kopanie na 2 minuty, elytra, czyli że możecie po prostu bez konieczności w EQ możecie latać. Serduszka, czyli odbierz darmowe 8 serc do maksymalnej ilości serc. Naprawdę to jest bardzo mocne. Kopiowanie, możecie sobie skupiować dowolny itemek z EQ, czy tam na przykład jak macie w skrzynce, nie? Czy w Ender Chestie. No i tyle. Także po prawej stronie, jak jesteście właśnie, znajdujecie się tutaj, jak się respicie, macie tak, paczki monet. To możecie sobie po prostu kupić i po prostu wam wpadają od 1500 do 3000 sztuk monet. Tutaj macie profil taki ogólny serwerowy, czyli jak zwykle na każdym trybie się tak znajduje. Rynek, czyli po prostu rynek graczy, możecie sobie kupić różne itemki wystawione przez innych graczy. A żeby to zrobić, trzeba po prostu napisać wystaw pota, na przykład powiedzmy, że 1000 i chyba tyle. Dobra widzowie, także obok rynku macie rzut monetą. Czyli jeżeli po prostu wam wypadnie odpowiednia strona monety, no to po prostu chyba wygrywacie jak zła, czyli na przykład jak wybierzecie orła, a wypadnie wam reszta, to przegrywacie, nie? Tutaj macie sklepy z OTC. Tak samo jest na Anarchii, Anarchii SMP i na ropi.pl, ale no tutaj macie na tak naprawdę podobny sklep, nie? Podobne itemki i tak dalej. Tutaj możecie kupić za 80 serduszek w rangę VIP-a na 30 na jeden dzień. Także na każdy tryb na serwerze, nie? To jest naprawdę mocne i chyba na Jeszcze nie widziałem, żeby można kupić właśnie VIP-a za serduszka, nie? Dobra. Także tutaj macie standardowy sklepik serwerowy, czyli po prostu możecie sobie kupić itemki, które są w sklepie, nie? Normalnie. Tutaj macie zlecenia zabójstw, czyli po prostu jeśli jakiś gracz wystawia zlecenie, żeby danego gracza zabić, no to po prostu jeśli go zabijecie, to otrzymujecie najprawdopodobniej jakąś nagrodę. Jeśli gracz jest jakby tym bardziej bogatszy, no to po prostu macie tym większą nagrodę. Także na wielu właśnie serwerach takie właśnie zlecenia występują. Dobra widzowie, także obok zleceń macie po prostu zadania, czyli po prostu dużo właśnie na dużych ilościach serwerach macie takie zadania, na przykład na Survivalu, na Skyblocku i tak dalej. Że na przykład jak klikniecie sobie tutaj zadania górnika, to jak wykopiecie 640 sztuk stone'a, to otrzymujecie 500 dolarów, czy tam 800 monet, na przykład i tak dalej, nie? Wykopiecie 50 diamentów, to tak samo i mniej więcej. To jeszcze mam zablokowane, ale to pewnie dlatego, że jakby nie gram za bardzo na tym trybie. I mniej więcej są podobne takie zadania jak tutaj, nie? Dobra widzowie, także obok zadań macie po prostu sklep za monety czasu. Dowiedziałem się przed chwilą, że wchodzicie sobie tutaj i możecie sobie kupić Lucky Bloki, za 120 monet macie jedną sztukę, za 30 monet czasu macie plus jedno serduszko, za 100 monet macie plus 5 serduszek, za 160 macie plus 10 serduszek, a za 500 monet czasu macie 5 sztuk Lucky Bloków. Naprawdę warto. Oczywiście standardowe rzeczy jak enchant i na przykład, nie wiem, naprawianie, usuwanie zaklęć, czyli po prostu jak nie chcecie danego zaklęcia, to sobie je usuwacie. Random to TP też tutaj macie jakieś właśnie, żeby zwierzęta zabić i tutaj macie te parkę, nie? Dobra widzowie, także jeśli pójdziemy sobie od tego miejsca na wprost, macie tutaj więzienie i tak naprawdę nie wiem, na czym to polega poważnie. Po prostu nie wychodzicie jeszcze poza strefę PvP, jakby znajdujecie się po prostu na takim ala spawn, po prostu na spawnie się znajdujecie. Po prostu nie wiem, na czym to polega, po prostu możecie sobie przyjść i zobaczyć, to jest bardziej takie chyba dla designu niż po prostu PvP, nie? Dobra widzowie, także tutaj macie tak naprawdę podsumowanie dzisiejszego filmu. Macie do wyboru swoją klasę admin lub cheater. Każda klasa posiada swoje umiejętności, właśnie o te umiejętności chodzi.
Zmień swoją klasę poprzez zmianę profesji, zdobywaj serduszko zabójstwa graczy, czyli tak właśnie na wszystkich serwerach SMP. Zdobądź anarchiczny set za serduszka w sklepie sklep za serca, czyli właśnie też to właśnie pokazałem. Rywalizuj w rzucie monet, rzut monetą, a nawet zlecaj zabójstwa innych graczy, zlecenia. No i tak naprawdę macie podbij serwer, czyli taki jakby komunikat od administracji. Tutaj macie też topkę, także sobie możecie po prostu wbić na serwer i zobaczyć, czy jesteście właśnie na tej topce i jak często gracie. Także widzowie, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Także zostawcie suba, łapeczkę w górę i wbijajcie mojego Discorda, bo te parę czasy właśnie do administracji. Także link w opisie i w komentarzu.